Bardzo przyzwoite, ale nie chciałbym wracać do takiej normalizacji. Myślę, że nikt kto poważnie traktuje polską rację stanu, nie chciałby tego wracać. A jednak to się działo. Ale w efekcie co się stało? W efekcie zostały przyjęte dwie daty obchodzenia tego mordu katyńskiego, 7 i 10 kwietnia. 7 kwietnia obchodzili to dwaj premierzy, środki ostrożności były należyte i tak dalej, i tak dalej. 10 prezydent Polski, wizyta prezydenta z natury rzeczy jest oficjalną wizytą, zwłaszcza taka wizyta jest po prostu bez dwóch zdań. A to przyznają również ci rządowi, że ona gdzieś nagle po drodze przestała być oficjalna. W związku z tym te procedury zabezpieczające, w ogóle wszelkie były nieprzestrzegane. Ja nie wiem, jaki to miało wpływ na samą katastrofę. Nikt, znaczy mało kto z nas może wiedzieć, to może się co najwyżej domyślać. Jeśli by nawet nie miały, to tak czy siak za tą sprawę należałoby rozliczyć ludzi. W ogóle należałoby, nie wiem, czy Państwo wiedzą, no nie za takie sprawy dymisjonują rządy, nie za takie sprawy dymisjonują, a co najmniej ministrowie odpowiedzialni. Nikt nie uznano za słuszne nikogo. Ale mało tego, w tej chwili każdy, kto przypomina te fakty, to moje z własnego doświadczenia, jest opisywany przez innych dziennikarzy jako zwolennik teorii spiskowej, zgodnie z którą to polski premier z rosyjskim premierem podłożyli bombę pod samolot z prezydentem Lechem Kaczyńskim. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, bo to, co ja powiedziałem, na pewno zostanie w ten sposób przedstawione za niedługo, bo ja już mam takie doświadczenia, że w takim piśmie na przykład, że ja o tym mówiłem w swoim programie telewizyjnym, po czym w takim piśmie branżowym, nazywa się Press, przeczytałem, redaktor naczelny pisał, że Wildstein stawia się poza nawiasem dziennikarstwa, ponieważ snuje znaczy teorie spiskowe o zamachu, który przygotował. Ja mówiłem dokładnie to, co Państwu powiedziałem. Jedna odsłona i dlatego w ogóle o tym się nie mówi. Jedni dziennikarze się boją o tym mówić, inni uważają, że nie powinno się mówić, bo to byłaby woda na młyn PiSowi, a więc takie fakty przestają być faktami i tak dalej. To jest jedna odsłona. Druga odsłona jest to, co się zdarzyło już po. Otóż polski premier oddał, polski rząd oddał całość śledztwa w ręce Rosjan. To jest moim zdaniem absolutnie niedopuszczalne. Abstrahując od tego, co się zdarzyło potem. Potem zdarzyły się rzeczy straszne, skandaliczne i obserwujemy je na co dzień, bez przerwy. To cały czas już nawet te mainstream zaczął przekonywać, nawet premier się zaczął denerwować i rząd zaczął się denerwować, że proszę ci Rosjanie, to coś nie tak, nie tak, tutaj, no mamy pewne zastrzeżenia, no ale to, żeśmy przekazali śledztwo, no nie mieliśmy inaczej. Otóż mogliśmy. Mogliśmy z paru względów, mogliśmy w każdym razie podjąć jakieś działania w tym kierunku, a żadne działania nie zostały podjęte. Po pierwsze, to jest sprawa bez precedensu. A więc takie sprawy bez precedensu wymagają bezprecedensowych rozwiązań i odnoszenie do jakichś konwencji, które dotyczą zupełnie innych spraw, ma się nijak.
Jeśli odnosimy to do konwencji chicagowskiej, która ma się nijak do tego, to i tak w konwencji chicagowskiej mamy punkt stwierdzający, że państwo ofiara takiej katastrofy ma prawo wystąpić o przejęcie śledztwa. Myśmy nie wystąpili, nie skorzystaliśmy z tego punktu. Podobno dlatego, że to się mówi, że Rosjanie i tak by się nie zgodzili. No to, proszę Państwa, jeżeli tak podchodzimy do sprawy, no to daleko nie zajdziemy. No można by powiedzieć, no prawda, no Rosjanie nikt nie zgodzą się na pewno niepodległość Polski. No to co mamy zrobić? No może... Ale to nie tylko to. Myśmy w 92 roku podpisali umowę z Rosją na temat katastrof samolotów wojskowych. To był samolot wojskowy. Jeżeli coś trzeba byłoby, to trzeba było odwołać się do tej konwencji. Ta konwencja zakładała, znaczy to porozumienie, czyli de facto konwencja, zakładała, że śledztwo będzie traktowane po partnersku, obie strony, że będą wspólnie robione. I co? I okazało się, że nie jesteśmy w ogóle poinformowani. My, czyli Rzeczpospolita, ujawniła ten fakt. No powinno być piekło, no powinno być postawione. Nie. Aż ja się nagle dowiedziałem, najpierw premier nic nie mówi, potem jego powiedział, że no, że oczywiście no, istniała, ale o tym nic nie mówili, bo to spowolniłoby śledztwo, nawet o cały tydzień by mogło spowolnić śledztwo. Więc ja myślę, że to jednak istnieją zaskoczenia. Co robią dziennikarze na pytanie, redaktorzy? No, mówią, nie, no nie można było się dowiedzieć komisji, bo by to spowodowało, znaczy do tej porozumienia, bo by to spowodowałoby zwłokę, śledztwo, by się nie dało. Już premier to wyjaśnił. No więc, proszę Państwa, to jest takie, więc powiedzieć, że media polskie są ślepe na jedno oko, no to właściwie powiedzieć, ale nie tylko. No właśnie w związku z tym te media grają w tej orkiestrze PR-owskiej. Jeszcze raz mówię, nie dlatego nawet, że wszystkie one są konformistyczne, nastawione na obsługę propagandową rządu, chociaż są i tacy i dziennikarze, i media też. A niektórzy to mają coś za to konkretnego. No nie, broń Panie Boże, nie chcę snuć żadnych podejrzeń, ale jak tak patrzę na ten stadion za 450 milionów, który Warszawa buduje TVN-owi, a to nie jest jedyna rzecz, którą, no to myślę sobie, że no tak. To tak sobie myślę w każdym razie. I tudzież o rozmaitych innych rzeczach. Zresztą to powoduje bardzo specyficzną sytuację. Jeszcze kiedy byłem w telewizji, ja bez przerwy zwracałem się z zaproszeniami do władz polskich. Na początku przyszedł do mnie Sikorski, przyszedł do mnie Mirosław Komorowski, ktoś tam jeszcze, ale generalnie była odmowa. Ale po co oni mają chodzić do kogoś takiego jak ja, co będzie zadawał niewłaściwe pytania?
Pisowskie pytanie. Notabene chciałem zwrócić uwagę, że korzystanie z materiałów opozycji przez dziennikarzy jest rzeczą absolutnie nagminną i normalną. Bo w normalnie funkcjonującej demokracji, no to partia opozycyjna zajmuje się tropieniem dziur w polityce rządzącej, a więc normalne, że się korzysta z tego. Akurat niestety my tego nie korzystamy, u nas jest na odwrót. To raczej opozycja korzysta z naszych części niż nie, no bo to niestety my mamy niedorozwój tego, ale. Więc oskarżanie dziennikarzy, że prawda, są na pasku opozycji, bo zadają niewygodne pytania, no ale efekt jest taki, że no po co na przykład ma do mnie przychodzić tam premier czy jacyś inni ważni politycy. Oni wolą pójść do Tomasza Lisa czy do Moniki Olejnik. No. Tam nikt nie będzie dręczył i tam będzie miła atmosfera i będzie można wspólnie się zastanowić nad tym, dlaczego PiS jest taki niedobry. Bo to, proszę Państwa, nie, to co ja mówię w tej chwili, to jest tylko na poły żart, bo to jest, myślę, że spośród wszystkich historii, które oglądałem na licznych, to jednak jest coś, co by się nadało do annałów. Otóż w serwisie informacyjnym, powtarzam, informacyjnym. Proszę Państwa, zasada jest taka na świecie anglosaska wymyślona, że się oddziela informacje od komentarzy, która się zaciera, no ale jednak każdy dziennikarz po pierwszej lekcji wie. Już, znaczy nie dziennikarz, każdy student pierwszy, to się dowiaduje. Otóż w serwisie informacyjnym było oczywiście fragment o tym, że źle się dzieje w opozycji i jako informacja była przytoczona wypowiedź Schetyny na temat tego, co się źle dzieje w PiSie. No nie, Schetyna nie, Grzegorz Schetyna był szczerze zatroskany. Szczerze pochylał się nad PiS-em i mówił, no, że nie, no, że on to by chciał trochę lepszą tą pozycję. To są informacje, proszę Państwa. Otóż, więc mówię, że mamy do czynienia z taką sytuacją, która w ogóle blokuje możliwość. No, ja mógłbym tak bez końca wymieniać rzeczy, o których my w ogóle nie mówimy, bo właściwie my mówimy o małej liczbie rzeczy. A jeśli media nie będą pełniły swojej powinności, no to obywatele nie będą wiedzieli, bo niby skąd mają wiedzieć o faktach. Media są współczesną agorą. Medium dosłownie, etymologicznie to jest pośrednik. Pośrednik powinien między społeczeństwem a władzą, a sprawami, a polityką. My powinniśmy informować o tym, co jest ważne. W rzeczywistości w coraz mniejszym stopniu to się dzieje w Polsce, zwłaszcza jeśli chodzi o media elektroniczne. Więc te media grają w tym całym właśnie oligarchicznym układzie, jak mówiłem. A te opowieści o manipulacjach, które ostatnio najbardziej klasycznym dla mnie przykładem jest to, co zrobiono co zrobiło się z z tym morderstwem w Łodzi, zabiciem działacza PiSu, a drugim ciężkim poranieniem, jest tego uderzające. A zresztą u nas to skomentował, wprawdzie rzecz nie jest do śmiechu, ale jednak u nas Andrzej Krause, nasz rysownik, to bardzo ładnie skomentował, bo to jest taki rysunek, gdzie tłum, prawda, kamery, mikrofony, wiadomo to i to jest premier odwiedza szpital, wizytuje szpital, w którym leżałby prezydent, gdyby został zaatakowany i zraniony. I to trochę oddaje to, co się dzieje.
Pan redaktor użył sformułowania, że media grają w tej orkiestrze PR-owskiej. No, dzięki takiej, a nie innej sytuacji partia rządząca, która nie podejmuje koniecznych reform, szereg zaniedbań i oczywiście tu można bardzo, bardzo wiele rzeczy wyliczyć. Pomimo tego wszystkiego wygrywa każde kolejne wybory. No i nie wygląda na to, żeby ta sytuacja miała ulec zmianie. Czy pozostaje nam tylko pesymizm w tej sprawie, czy jednak są nadzieje, że ta sytuacja się zmieni? Czy globalizujący się świat, czy szansa na powstanie jakichś innych konkurencyjnych, silnych mediów w Polsce jest? Czy jak to wygląda z perspektywy?
Znaczy, po pierwsze, ja jestem najdalszy od pesymizmu. Ja myślę sobie, że ktoś, kto tak jak ja widział zawalenie się komunizmu, to nie ma prawa być pesymistą. Można mówić, że on się nie do końca zawalił i tak dalej, ale mimo wszystko, jakby nie było, porównując z PRL-em, to jednak nie była ziemia. Teraz, co powinno być źródłem tego ewentualnego optymizmu? Znaczy ja